O! Czekaj. Cześć, siemaneczko, z tej strony Mrożon! O, Mrożon, Hani! A trochę mnie nie było, bo wiecie, wakacje, korzystać, wiesz o co chodzi, zamknij mordę. Fałki intro! Nigdy jeszcze nie było Fałkiego na kanale, bo ja się przyznam się, nie słucham zbytnio Fałkiego, ale ostatni numer chyba, który jak sprawdzałem i słyszałem, to 120 wersów, żeby za co wasze. I to był dobry numer, bardzo mi się podobał ten numer, dlatego jestem ciekaw, co Fałki dla nas przygotował. I czy to będzie dobre, pokaż nam co masz. O mój Boże! Muszę rozjaśnić, o dobrze.
Wychowany na betonie, wiem jak polują orły, wiem jak żerują hieny. Jesteś tego samego betonu, bratku, ale zapomniałeś, jak się zachować tak
Okej. Tutaj kilka wokali zlayerowanych ze sobą tworzy taki dziwny, lekko niepokoj... W sensie jest lekki taki dysonans, bo to nie jest śpiewane, tylko to jest nawijane. I po prostu to są różne wysokości dźwięków, kurwa, tych wokali i one tworzą wspólnie taki dziwny, lekki dysonans, ale przez to, że to nie jest śpiew, to to nie przeszkadza, a wręcz właśnie dodaje, bo tworzy takie niepokojące brzmienie, takie może właśnie wręcz agresywne. No i kurwa, no jest to w klimacie spójne z Fałkiem. Dobrze, lecimy dalej.
należy. Zapomniałeś, czemu zachowują się jak zjeby te typy? Skumaj, że co boli cię tu nie ma znaczenia. Jeden dzień nie musisz z nikim się liczyć, drugi dzień jesteś sam, masz dylemat.
Okej? Okej, czyli ogólnie ludzie mają wbane w ciebie i zostajesz zawsze sam, o to chodzi. Kurwa, powiem tak, to trochę się zgadzam, to trochę tak często jest niestety, bądź stety, no. Tak, dlatego trzeba mieć dobrą relację z samym sobą. Z Mrożonem też trzeba mieć dobrą relację.
Tetris pyta o festiwal, jeden drugi czy zagramy, ale nie chce mi się z nimi macać. Miałem najebać od chuja featuringów na albumie, ale dla nich to jest tylko praca.
Okej?
Więc chuj z tym, gramy
Okej. Dla nich to jest tylko praca, dla mnie to sztuka! Kurwa! Nie wiem dlaczego to mnie tak rozemocjonowało, no lecimy dalej.
tylko praca. Więc chuj z tym, gramy po staremu.
Ale w ogóle fajne przejście tutaj w teledysku.
Jest tylko praca. Więc chuj z tym, gramy po staremu. Tak uczył mnie hip-hop, który wy macie za szmatę. Jebać.
Okej?
Wygracie po nowemu, ale tylko wtedy, kiedy zespół podsunie wam patent. Tylko wtedy. A w ogóle to nowe, co wygracie to.
Okej? Okej, czy gracie po nowemu, jak tylko zespół podsunie wam patent, czyli nie umiecie nic sami wymyślić, ale o kim tu jest mowa konkretnie, to nie wiem.
A w ogóle to nowe, co wygracie, to robiłem już gdzieś w AK-18. Tak jest, Big V.
Okej, czy to jest jakiś... No nie wiem, no w sensie to jest takie rzucane w scenę, tak? W scenę rapową, ale ja coś słyszałem o jakimś beefie, k***a, Fałkiego z Erykiem Moczko. Czy to w ogóle istnieje? Czy to jest prawda? Czy ja żyję pod kamieniem?
Dałeś dupy za cyferki, więc do szmat na afterze masz podobne aspiracje. Dobra, nie ma co
Co? Ej, czy to są wersy Eryka Moczko?
Big V. Dałeś dupy za cyferki, więc do szmat na afterze masz podobne aspiracje. Dobra, nie ma
Dałeś dupy za cyferki, więc do szmat na afterze masz podobne aspiracje. Czy to chodzi o aftery z dress code'em i czy to chodzi, że dał dupska za cyferki Eryk... Nie wiem, kurwa, dlaczego... No, napiszcie mi, kurwa. Nie wiem, stary, nie wiem. Ale to tak się jakoś mi tu skojarzyło.
ma co pierdolić, o nich padam z lary spocik. Babcia może dumna być, bo twardo stawiam kroki. 4 razy w tydzień trening sierpowe i bloki. 4 razy w roku rucham, wkurwiają mnie.
To jest ten Detroit, nie? Ale nie wiem, stary, specyficzne są brzmienia tych bitów, ale k***a mi to siedzi, w szczególności jak wchodzi ten k***a basik i stópka, nie? Fajne.
Kroki. Cztery razy w tydzień trening sierpowe i bloki. Cztery razy w roku rucham, wkurwiają mnie foki. Chociaż nie jest już tak samo, jest stabilizacja. Oddałem się planom, nie wiedziałem, kurwa, że z rana da się uśmiechać. Nie wiedziałem, że jest twoja i że siedzi ze mną, kiedy w chacie na nią czeka.
Okej?
Kurwa spoczko.
<laughs> Jest typowy punchline, że dziewczyny innych, okej, ale tutaj fajnie, Fałki mówi, że się ustatkował po części, bo jest stabilnie i już się uśmiecha, bo spełnia marzenia pewnie, to jest taki przekaz. Kurwa, o kurwa, czekaj, czekaj.
Na nią czeka, kurwa spoczko. Napalone fanki, ale nie jak Eryk Moczko.
Kurwa, spoczko, napalone falki, ale nie jak Eryk Moczko.
Mną, kiedy w chacie na nią czeka, kurwa spoczko. Napalone fanki, ale nie jak Eryk Moczko. Kurwa spoczko. <laughs> Masz dwa numery nagrane, ja nie chcę widzieć tych fanek i wątpię, że zanim wyszły, to chciały ciągnąć. I weźcie pod uwagę, że jestem kurwa hip-hopem, zanim zdążycie w numerze o mnie napomknąć.
Aha, że jest hip-hopem, więc on kurwa odpowie i będzie do końca, nie? Że to on wpierdoli się w ten beef i żeby uważali. Chyba o to chodzi.
W numerze o mnie napomknąć. Dużo kumam już teraz, pracuję wciąż, by się zmienić i właśnie na tym polega kurwa dorosłość. Tak jest, nie poszło ci.
Okej? Ej, dobra, ale o co chodzi, stary? W sensie, ja nie wiem, może żyłem pod pierdolonym kamieniem, a może tak jest, ale czy tam coś konkretnego się wydarzyło, że tutaj padają takie obraźliwe wersy i zaczepka w stronę Eryka Moczka i jego fanek, chociaż w sumie to nie była obraza fanek, tylko że one nie chcą, więc to w sumie dalej jest diss na Eryka. To, ale kurwa, co tu się wydarzyło, stary?
Na tym polega kurwa dorosłość. Tak jest, nie poszło ci. Miał być przełomowy album. Zero kurwa serca, zero duszy i standardów. Zjadła wszystkie dzieci, ma je w brzuchu tak kangur. A moi hejterzy z kiedyś, dzisiaj to mój fan klub. Sam jestem w szoku, ile mam w banku. Nie miałem farta, to nie śmieję się z pranków.
Chorus lekki słyszę i tutaj sobie na autotune leci. Fajne przełamanie, nie? Fałki lubi sobie tak eksperymentować chyba. On tyle już przewinął wersów, że to kurwa słychać, nie? I że trudno, żeby to nie było stary stylowe, nie?
Tamten ziom stracił wszystko za dużo bansu. Wiesz, o kim mówię, kurwa. Zira miałem je za durnia.
Nie wiem.
Zaczynam zawiązywać buty, jak się spuszcza. Miałem ziomu, właśnie czułem wciąż chuj sam. Sam wytargałem, a nie Bóg dał. Nie wiedziałem, co mam mówić, miałem serce pęknięte.
Okej. Selfmade.
Serce pęknięte, serce pęknięte.
Ale no Fałki przecież on ja Fałkiego głównie kojarzę z tego, że on nagrywał od kurwy numerów i jakoś zaczął się wybijać powoli, nie? Tylko że on był właśnie taki, że on napierdalał tyle tego, że to aż rzadko się zdarza, żeby ktoś tyle wyprodukował numerów. To nie chodzi o to, że jest, wiesz, jak maszynka czy coś, tylko że rzeczywiście no, on się uczył, można powiedzieć, że się szkolił, z każdym numerem był coraz lepszy, no i teraz to słuchać, procentuje to i też może być z siebie dumny, że on zrobił to konsekwentną pracą i teraz to dużo bardziej pewnie docenia, ale może też mieć taką frustrację, jeśli komuś przychodzi to na przykład dużo łatwiej, bo nie wiem, ma lepszy start, ma lepszą sytuację do tego, może ma więcej szczęścia, też wiesz, o co chodzi, ale o co tam u nich poszło stricte z Erykiem i Fałkiem, nie wiem.
Się nie poddawaj, młody, chociaż życie jest w kurwę niewdzięczne. Kurwę niewdzięczne, kurwę niewdzięczne.
Okej? Xawito? Co tu koniec, tak?
No spoko! Okej, coś jeszcze będzie? Zmiana tu bitu. Coś tu poleci jeszcze. Aha, Barbara album. Jest promocja albumu. Czy to jest forma promocji zaczepienia Eryka Moczko? Nie wiem. No chyba, że tam o coś konkretnego chodziło i że oni serio się jakoś poprztykali. No jeśli to jest stricte jakaś promocja albumu, no to no nie jestem chyba fanem takich rzeczy. Aczkolwiek może rzeczywiście o coś tam poszło brzmieniowo, stylowo i tak dalej, zajebiste. Lubię zaglądnąć do tych takich w cudzysłowie undergroundowych klimatów. Nie jest to do końca moja bajka, jeśli chodzi o takie kurwa bycie agresywnym, trochę takim, wiesz, kurwa, że się napierdalał z każdym, wiesz co, i takim kurwa, wiesz, agresywna nawijka, wyjaśnia wszystkie choć się a ty nie jestem do końca aż takim fanem tego, ale czasem lubię sobie zaglądnąć do tego, do tej bajki, do tego uniwersum i posłuchać sobie czegoś takiego, bo to też jest mega stylowe.